Witajcie, z tej strony Master i zbliża się już nam okres Wielkiej Nocy, świąt Wielkiej Nocy, także pomyślałem sobie, zrobimy coś na Wielkanoc takiego właśnie w tym temacie. No i myślałem, w tamtym roku były jakieś tam babki, coś tamtego, to zrobimy sobie taki makowiec świąteczny, makowiec. Kiedyś mój tato robił takie właśnie drożdżowe makowce, już teraz nie robi, ale ja spróbuję, może mi coś takiego też wyjdzie podobnego. Także ja zachęcam Was do subskrypcji i łapki w górę, a ja już Wam pokazuję, co na taki makowiec będziemy potrzebowali. Także na ten makowiec będziemy potrzebować, yy, ogólnie to te składniki będą się dzielić na ciasto drożdżowe, potem jest jeszcze lukier i masa makowa. Jak będziecie chcieli robić sobie masę makową, to musicie sobie znaleźć przepis. Ja mam gotową masę makową, bo kupiłem gdzieś tam kiedyś na promocji, to wykorzystamy akurat teraz. Także na to ciasto drożdżowe potrzeba nam pięćset gram mąki, do tego sto gram masła, sto gram cukru, dwa żółtka, a białka z tych jajek pójdą do, do lukru i do tego lukru jeszcze będzie nam potrzebny cukier puder i tam kilka kropel cytryny, a dalej kolejno jeszcze do, tej, do tego ciasta potrzeba nam tutaj jeszcze jakieś sto czterdzieści mililitrów mleka. Tutaj mamy drożdże takie suche, dwanaście gram suchych lub czterdzieści gram świeżych. No i tak jak mówiłem, tą masę, masę makową. Także ja tu już zabieram się za wyrabianie tego ciasta drożdżowego, żeby gdzieś tam nam ono potem odstało troszkę i urosło. Potem masę makową mamy gotową, to będziemy mieć zrobioną. Zrobimy sobie jeszcze lukier i będziemy to wszystko łączyć, piec i będzie super makowiec. Także moi drodzy, na wstępie sobie cukier wsypałem do rondelka, dorzucam tu sobie jeszcze masło. Oczywiście. I mleko. Będziemy to podgrzewać, aż się nam masło roztopi, a potem odstawimy to do lekkiego przestudzenia, żeby to tam miało około czterdziestu stopni, około nie więcej. Także ja idę to podgrzewać i za chwilę do Was wracam. Dobra, moi drodzy, tu nam już kończy się studzić to masło roztopione z cukrem i z tym mlekiem, także już będziemy działać sobie dalej. Oddzieliłem sobie białka od żółtek. Żółtka mamy już w miseczce. Białka odstawiamy sobie gdzieś tam na potem, będziemy z nich robić ten lukier. Do żółtek dodajemy sobie, moi drodzy, dwanaście gram drożdży suchych. Ewentualnie jak macie mokre, to możecie dać mokre. Tylko mokrych, tak jak mówiłem, tam musicie dać odpowiednio więcej, około czterdzieści gram. Także ja tu mam po siedem, to sobie wsypiemy niecałe dwie paczki. Dobra. Teraz te drożdże można wymieszać z tymi jajkami. Znaczy nie jajkami, a żółtkami. I też razem z tym naszym przestudzonym masłem i mlekiem i cukrem.
Sobie to wymieszamy i dodajemy do tego następnie pół kilo tej mąki i będziemy wyrabiać sobie ciasto. Ciasto myślę, że tak z dziesięć minut trzeba powyrabiać. Ja będę wyrabiał ręcznie, bo nie mam jakby tego, tych końcówek do miksera, takiego robota. I jak wyrobimy sobie ciasto, to do Was zaraz będę wracał. Dobra, moi drodzy, właśnie kończę sobie wyrabiać ciasto. Około dziesięć minut ugniatałem, wyrabiałem. Teraz przykryjemy sobie ściereczką i zostawimy sobie je gdzieś tak na półtorej godzinki, godzinka półtorej, może, może nawet dwie, żeby ono sobie podrosło. Dobra, moi drodzy, minęło już półtorej godziny. Ciasto sobie odstało, coś tam sobie wyrosło. Ja już sobie je wziąłem tutaj, rozwałkowałem mniej więcej tak centymetr do półtora centymetra grubości. I będziemy teraz tu nakładać tą masę makową. Ja tu nie mówiłem, ile mam. Ja mam osiemset pięćdziesiąt gramów, w przepisie jest sześćset siedemset gram masy, także nie wiem, czy dam całą. Sobie tu zaraz całe ciasto wyłożymy tą masą. Elegancko, ładnie. Ona jest, wiecie, już tu z bakaliami, z innymi rzeczami. Także ja wykładam już tą masę makową wyłożoną. Także spróbujemy sobie teraz to zwinąć, zrolować w jeden rolonik. Także ja to powoli roluję. Nie wiem, czy to mi się na blaszce zmieści. Nie wiem, czy nie trzeba będzie przeciąć na dwa. Ogólnie to musimy właśnie zrolować teraz elegancko. Moi drodzy, zrolowałem, wyszedł mi taki wielki kebab. Kurczę, zobaczymy. Bo to mój pierwszy, tak jak mówię, także nie wiem. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja zaraz dodaję do pieczenia. Już rozgrzewam piekarnik. sto dziewięćdziesiąt stopni nagrzewamy, góra dół, czterdzieści minut i widzimy się, jak się upiecze. Nawet się piecze, a my będziemy robić lukier. I do tego lukru te dwa białka sobie przez trzydzieści sekund ubijamy. Nie na sztywną pianę, tylko żeby trochę się spieniły. Potem dodajemy cukier puder, około sto osiemdziesiąt gram. I to wszystko miksujemy potem jakieś piętnaście dwadzieścia minut. Dobra, zrobiła się tu taka właśnie pianka, ale właśnie nie chodzi o to, żeby była sztywna. Tak jak mówiłem, ubijałem może z trzydzieści sekund, może mniej. Teraz dodajemy cukier puder i to wszystko teraz będziemy sobie ubijać już dwadzieścia minut. Dobra, moi drodzy, dwadzieścia minut jakieś ubijałem ten lukier. Jak widzicie, zrobił się śnieżno-biało, śnieżno-biały i taki fajny, już trochę gęstszy. Także teraz czekamy, aż makowiec skończy się piec, będziemy lukrować. Tak wygląda ten makowiec. Troszkę mi się bardziej przypiekł z góry, chyba zadałem, dałem za wysoko podgrzałkę górną, go położyłem. Polukrowałem go.
Jak jeszcze macie coś, nie wiem, jakiś mak, żeby posypać, albo jakąś skórkę z pomarańczy, w sumie spoko by było też tutaj po górze posypać. Odstawiamy, żeby ten lukier jeszcze psy, przysechł, przysechł i będziemy pewnie jutro go degustować. Moi drodzy, pomyliłem się, widzimy się jeszcze dzisiaj. Bo ostatnio tyle robiłem tych placków na zimno, które się musiały ileś godzin studzić, że zawsze testowałem na następny dzień. A tutaj trochę ostygło i myślę, że sprawdzimy, jak to wygląda. Mhm. Zastanawiam się tylko, sobie z kęsa. Wydaje mi się, że to co robił mój tato, to ten mak był trochę lepszy i tam chyba też dawał te rodzynki. Trzeba by było spróbować zrobić jeszcze właśnie własną masę makową. Ale i tak jest bardzo dobry. Także to by było na tyle w tym odcinku. Zostawcie jakąś łapkę i komentarz i widzimy się w kolejnych. Będziemy coś piec, gotować czy robić inne rzeczy. Trzymajcie się, na razie, cześć!